Mamy 100 subów! <clears throat> Mamy 100 subów. Bardzo wam dziękuję za wsparcie i za subowanie mnie. I to jest filmik na szybko, tak na szybko. <laughs> Ale jest konkurs! Taki jeden youtuber, którego poznałem rok temu w sumie i on robi live'y. To zrobił taki konkurs i chciałbym też zrobić. I nie dlatego, że mi się on właśnie podobał, ale no bardzo mi się podobał, ale chodzi o to, że były kilka pomysłów na to, co mam zrobić na 100 subów i postanowiłam to zrobić w jedność, czyli był konkurs, rysowanie i challenge, więc teraz robię z tego konkurs, gdzie możecie wygrać za pierwsze miejsce. Możecie wystąpić w jednym sorcie, w jednym filmiku, takim z Eną, czyli mogę wam zrobić postać Eny. I możecie mi też dać wyzwanie za pierwsze miejsce. Za drugie miejsce <laughs> możecie dostać jeden sort ze sobą i dać mi wyzwanie. A za trzecie po prostu wyzwanie. Więc mam nadzieję, że wystąpicie w tym konkursie, bo pewnie nikt się nie zgłosi. Jezus Maria, głupia ja. Nie powiedziałam wam, co trzeba zrobić na ten konkurs. Więc trzeba zrobić w sumie narysować mnie i najlepszy rysunek wygrywa. I nie, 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 nie liczy się AI. Rozumiecie? Zapadło do mózgu? Do łba? No i super, pa pa. Pa pa, Lanka. <laughs> Powodzonka!